Właśnie zamykam listę drużyn w eliminacjach. Liczę, że macie dobre wieści.
Tamara, właśnie o tym chciałam z tobą porozmawiać.
Y... Aj.
Słuchaj, poczekaj jeszcze tylko troszeczkę.
Tak, prosimy.
Tak, prosimy. Nie mam jeszcze szóstego tancerza, ale obiecuję, że znajdziemy
Tak, tak.
Już zaraz.
kogoś
Dziewczyny, to niemożliwe. Do konkursu zostało już zbyt mało czasu. Muszę zdecydować, kto będzie reprezentował rolera. Jeśli do teraz nie znalazłyście szóstego zawodnika, to muszę was wykluczyć.
Nie, nie, nie możesz nam tego zrobić, prosimy.
Nie, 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 zaczekaj, znajdziemy tancerza.
Daj mi tylko minutę.
Za chwilę tu wrócimy, musimy tylko...
Tak, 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 minutę.
Chwila, dziewczyny, dosyć!
Zaczekaj.
Rozumiem, ale wy musicie zrozumieć też mnie. Wszystkich wrotkarzy staram się traktować tak samo. Nie mogę nikogo faworyzować. Termin był taki sam dla wszystkich. Skoro nie macie pełnej drużyny, muszę was wykluczyć.
Prosimy, nie rób nam tego.
Nie, chwilę.
Y, ja... Ja jestem tą szóstą zawodniczką.
Dzięki, wspaniale! Naprawdę. Nawet nie masz pojęcia, jakie to dla nas ważne.
W takim razie zapisuję Ninę. Idźcie na trening. Ruchy, ruchy, ruchy!